Akustik gitar çalıyorum. Gram na gitarze akustycznej. Elektro gitarı misin? Lubisz gitarę elektryczną? Saksofon güzel müzik yapar. Na saksofonie gra się piękną muzykę. Koncert saat 8'de başlıyor. Koncert rozpocznie się o godzinie 8 W orkiestrze jaylı, üflemeli, nefesli i vurmalı çalgılar vardır. Orkestra składa się z instrumentów smyczkowych, orkestry dented, drewnianych instrumentów dented oraz perkusji. Bir sempozi bir orkestrada yapınlan çalınır. Symfonia jest grana przez orkiestrę. Dawul çalmayı Uczę się grać na perkusji. Yeni müzik mağazası gitar dersleri veriyor. Nowy sklep muzyczny oferuje lekcje gry na gitarze. Şarkı söylemeyi seviyor. Uwielbiam śpiewać. Ben bir çocukken, anne ve babam bana Kiedy byłem dzieckiem, moi rodzice dali mi lekcję gry na fortepianie. Her Każda kultura na świecie ma swoją muzykę. Gaida z Skocjy dan Dudy pochodzą ze Szkocji. Gitarą romantyk muzykę czalina Na gitarze można zagrać romantyczną muzykę. Piano y czalam muzycyne pianistynę. Muzyka, który gra na wortepianie. Nazywamy pianistą. Carnegie Hall, Junior, bir Carnegie Hall to światowej sławy sala koncertowa. Rock music, başladı. Muzyka rockowa została zapoczątkowana w Stanach Zjednoczonych. Bir araya gelip müzik Kiedy muzycy spotykają się, by razem grać muzykę, nazywamy to jam session. Lubię słuchać fletu. O, Jest skrzypkiem. Beraber çalan bir grup müzisyene müzik grubu denir. Grupa muzyków, którzy występują razem, nazywana jest müzik ipod'unda kaç tane şarkı var Ile piosenek masz na swoim iPodzie? CD'lerden müzik dinlemeye Grup Kiedyś słuchałam muzyki z płyt kompaktowych. Bu benim radio to jest moja ulubiona stacja radiowa. Bu canlı Ten klub gra w weekend muzykę na żywo. Erkek kardeşim grubu ile birlikte turnede. Mój brat jest w trasie ze swoim zespołem. Konser kurma işi yapıyorum. Moją pracą jest organizowanie koncertów. Müzik grubumuz için bas gitar çalan birine ihtiyacımız var. Potrzebujemy kogoś do gry na gitarze basowej w naszym zespole. Din mikrofon baka. Szukam mikrofonu. Bu gitarin akort edinmesi Ta gitara wymaga strojenia. Didgeridoo, binlerce yıl önce oluşturulmuş, Avustralya'ya ait Bir müzik aletidir. Didgeridoo jest instrumentem australijskim stworzonym tysiące lat temu. Didgeridoo trompet gibi çalıyorsun. Graشنا didgeridoo jak na trąbce. Tiyatrodaki aktörler tiyatrocu olarak anılırlar. Aktorzy w teatrze czasem nazwani są tespianami, aktorami dramatycznymi. Teatr oynamak, Występy w teatrze na żywo są trudniejsze niż gra w filmach. Jestem zdenerwowany, gdy występuję na żywo przed publicznością. was? W tym tygodniu mamy próby w każdy wieczór. Için Mam przesłuchania do głównej roli. Idziemy zobaczyć naszego przyjaciela w odtwarzanej sztuce. Benimle birlikte sinemaya gitmek ister Czy chcesz pójść ze mną do kina? Hadi, film başlamadan önce patlamış mısır alalım. Kup Kupmy popcorn zanim rozpocznie się film. Neden evime gidip bir film izlemiyoruz? Dlaczego nie gidip do film do domu, by obejrzeć film Senin repliklerini evime birlikte prova film izlemiyoruz? z tobą twoje wiersze. Stüdyo yeni film için ses teknisyenleri alıyor. Studio zatrudnia techników dźwięku do nowego filmu. Ojundeki başrol, szarky söyleme ve dans etme gerektruje. Główna rola w sztuce wymaga śpiewania i tańczenia. Umarłem, że te lekcje grają mi pomagają. Mam nadzieję, że te lekcje aktorstwa pomogą mi zostać aktorką. Erkek kardeşim bir oyun için senaryo yazıyor. Mój brat pisze scenariusz do sztuki. O kadın bir televizyon Yıldız. Ta kobieta jest gwiazdą telewizyjnego show. Będzie o EB actorctor Di. Nie sądzę, że jest dobrym aktorem. O filmin Harryzelfect Wasz. Ten film miał świetne efekty specjalne. Kolku filmny Ber. Nie lubię horrorów. O film. Ten film był okropny. Jest nowy film z serii o Jamesie Bondzie. O by model ve oyuncu. Ona jest modelką i aktorką.